Hej, witajcie moi drodzy, jest kilka minut po czwartej, ja szybciutko wybieram się po dzieci do przedszkola. Dzisiaj będziemy robić fajne aktywności walentynkowe, ugotujemy jakiś pyszny obiadek i troszeczkę się pobawimy. Jeżeli jesteście ciekawi, to koniecznie oglądajcie.
Dziki, dziki, dziki.
A kto to tu się rozbiera?
Paczka.
Dziękuję.
Znalazłem ją pod drzwiami Desiku.
Dziękuję. Ale Asia sobie świetnie radzi. Brawo, słodziaszku. Zobaczymy, czy zamknięte drzwi. Oczywiście, że nie. Jak moje słodziaszki posprzątają po śniadanku, to mam dla Was kolorowanki, ok? Ale musicie posprzątać i poczekamy na obiadek, aż się podgrzeje, dobra?
Ja tutaj. Nie wiesz, proszę.
I jeszcze to, proszę. Trzeba zrobić kopertkę i schować do środka skorupki. <laughs> Świetny pomysł, dobra.
Ja tutaj, bo ja.
A ja przygrzewam obiadek, tak?
No. Serduszko dla babci, serduszko dla dziadka i buziaczki. Tam się serduszko jest całe czerwone. No.
Ty to obcięłaś? Ślicznie, bardzo ładnie, kochanie. Dobrze, a teraz posprzątajcie, bo spaghetti już jest gotowe.
A ja chcę zupkę.
Nie mam zupki. Może być później zupka?
No.
Dobrze. Później zupka? Dobrze.
Tylko jeszcze troszkę będzie kremowy. Tup, tup, tup. Tup, tup, tup. Tup, tup, tup. Tup. Dokończę jutro.
Pewnie. Smacznego.
A ten serek?
Już zjedliście bardzo dużo serka dzisiaj, wystarczy, ok? Usiądźcie ładnie.
Mam się podmuchać.
Nie ukradaj mojego.
Ładnie siadamy. Może mogą być nóżki tak. Tak też jest ładnie. Tylko wtedy trzeba być bliziutko. O.
Oni mają dokładki?
Oczywiście, że można dokładki.
No. No
Zjedz. Asienko, ale nie u-, marchew, marchewka ci nie ugryzie, myszko.
Właśnie ja żartowałem. Ja żartowałem.
Czy ugryzła cię? Powiedz, gryzła? Gdzie? Ugryzła? Nie ugryzła. Aha. Jak nie ugryzła, to okej.
Bo nie, bo nie babuszki.
Nie ma buźki marchewka? Czyli można ją zjeść?
Ona gryzie. Jogurcik!
Ja sobie wezmę.
Jogurcik! Jogurcik! Jogurcik!
A, to nie ma jogurcików, żartuję się.
Jogurcik!
Adamku, jeszcze nie masz pustej miseczki? Zrobisz, zrobisz, yy, sztuczkę? I teraz Was zaskoczę, bo pomyślicie, że dzieci dużo zjadły, miały dokładkę, do tego jeszcze deser, więc mam już wieczór z głowy. Nie w tym domu. Jak pytam się Adasia, czy jadł zupki i obiadki w przedszkolu, twierdzi, że tak. Dlaczego zjada dwa, trzy posiłki w domu między siedemnastą a dwudziestą? Ciężko wytłumaczalne. Tak czy inaczej u mnie w domu od już dłuższego czasu są przekąski, ale przekąski tylko takie, które ja wybieram. I dzisiaj po prostu je uzupełnię, bo widzę, że orzechy solone zniknęły, więc dosypię po prostu brazylijskie. I jak będą chciały jakąś przekąskę czy coś do jedzenia, to odeślę ich do pudełeczka z przes-, z przekąskami. Gorzka czekolada, żurawina, którą ja powinnam podjadać, więc jest tutaj też dla mnie. I jakieś orzechy na zmianę brazylijskie. Niby duże, ale bardzo miękkie. Można chrupać. Ja już się przekonałam, że najsmaczniejszy rosół wychodzi mi z całego kurczaka, tylko że za każdym razem odkrawam piersi. To jest takie delikatne miąsko, które nie dodaje za dużo smaku do całego rosołu, a fajne jest wykorzystywane w innych potrawach, więc, więc ja takiego kurczaczka rozkrawam i zostawiam te piersi wraz ze skórą na kości. Zdarza mi się, że przyprawiam je tak właśnie jak są, zasypuję warzywami, wkładam do piekarnika, piekę czterdzieści minut i są idealne, takie od kości troszeczkę też lepiej smakują te właśnie piersi, więc tak właśnie robię. A teraz już zabieram się za szykowanie warzyw, bo to, co mam kupione, mąż przygotował mi włoszczyznę do rosołu, to jest troszeczkę za mało, ja zawsze napycham dużo, dużo więcej, jeżeli chodzi o taki rosołek domowy.
A tutaj już gotowe piersi do zamrożenia. Jak przyjdzie potrzeba, to rano wyciągnę je z zamrażalnika. Po pracy zasypię warzywami, włożę do piekarnika i szybki, prosty obiadek będzie gotowy. Myślałam, że mam więcej warzyw. Okazało się, że lodówka jest pusta. Ale mam tutaj, słuchajcie, taki wywar z warzyw, który gotowałam wcześniej. Z takich, no, resztek, jeżeli tak się mówi, jeżeli może, mogę tak to nazwać. Zrobiłam kilka takich słoiczków, więc to jest pełna esencja tak jakby bulionu warzywnego. Nie jest, nie jest idealna jako rosół, bo tu jest wiele różnych obierek, ale idealna do sosów, więc myślę, że taka ilość na pięć litrów rosołu na pewno nie zaszkodzi w smaku, a z pewnością go wzbogaci. I jeszcze kawałek suchego imbirku. I tak to będzie się teraz gotować. O, zobaczcie. Nie zdążyłam wstawić rosołu i zrobić sobie herbaty, a tu już żurawina zniknęła. Co my tu mamy?
Nowe!
Co to jest?
No, nowe witaminki i to jakieś inne. No to możemy brać po witamince, bo które nie wzięliśmy.
Dobrze, weź sobie jedną.
Całości. I dalej, i dalej, i dalej.
Adaśko chodzi po domu i ciąga noskiem, bo jest mu przykro. Wypadł mu pierwszy ząbek, który w przedszkolu schowali do buteleczki. I tą buteleczkę wzięliśmy ze sobą do domu. Adasiek z nią przyszedł i od tego momentu nie ma pojęcia, co z nią zrobił. I chodzi po całym domku, prawda? I szuka swojej buteleczki z ząbkiem. Mhm. A Asia mu pomoże szukać? Już szukaliśmy wszędzie.
Nie.
On Asia nie pomoże. Ojoj. Pik.
Miałem go.
Ja też chcę bambika.
Biedne, głodne dzieci. Nic nie jadły. Puste brzuszki mają.
Jedliśmy tak.
Coś jadłeś? Co zjadłeś? Pewnie jak ptaszek, tylko troszeczkę.
Spaghetti do, dokładka.
A ja troszeczkę.
Spaghetti z dokładką. A ty?
Troszeczkę.
Troszeczkę. Mm. A kto wyjadł wszystką, całą żurawinę?
Adam!
Nie.
Nie.
No to zjemy bananki, mleczko i idziemy spać.
Tak?
Mhm.
Jeszcze kąpiel, słodziaku.
Co?
Jeszcze kąpiel. Poczytamy książeczkę? Przy kąpieli? Chcecie?
Mhm.
To zjedzcie banankę, a ja uszykuję kąpiel.
To może dasz nam jakieś jedzonko, pamiętasz?
Jedzonko chciałabyś do wanny jeszcze? A co by to miało być? Bo jestem bardzo ciekawa, co by moje dzieci chciały jeszcze zjeść.
Zaplanuj sama.
Ja mam zaplanować.
No, a nie, ta, a nie zupka.
Mm. Nie zupka. To wiecie, co mogę zrobić?
Eee, zobaczcie.
A?
Mogę zrobić placuszki jogurtowe.
Mm.
Te duże, gru-, te duże, grube naleśniki.
Tak, tak.
Chcecie?
Mhm.
Mm, mm.
Dobrze, ale usiądźcie grzecznie z tymi banankami, dobra? Przy wyspie. <laughs> Tu możesz dosypać.
On. No dobra.
Czyli mąka, jogurt naturalny, jajko, ca...
Cały?
Nie, pół. <laughs> Pół.
No dobra.
Zobaczymy, czy ci się uda pół. Myślę, że wystarczy.
O, już.
I jeszcze soda. O, idealnie, dziękuję.
Że naprawdę to był cukier?
Tak.
A ja znam.
Mieszamy.
Ja sama działam. Mm.
Tak, nie mają.
W sumie to tak teraz pomyślałam, że mogłam sobie zrobić większą porcję, żeby zostało mi to na śniadanie, ale gdzieś zawieruszyłam przepis od mojej mamy i musiałam iść za jakimś pierwszym lepszym z internetu, więc nie byłam przekonana, czy wyjdą na pewno dobre. Więc tak czy inaczej jutro znowu śniadanie trzeba <laughs> będzie robić. Muszę to nagrać, bo Adaś wylizuje pudełko po jogurcie.
To moje, nie twoje, że tam w jogurcie. Nie.
Dobra, dobra, tego, tego nie oblizujemy z tej strony.
Mm. Idzie spać, idzie spać.
Nie idę spać.
Magiczny do spania. Daj klapiochy tygryskowi.
Zaraz ci dam. Lapsowy ty, babo.
Nie, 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 pójdzie.
Będę bardzo głupie.
Oj, nie uderzamy się ściereczką, bo to może zaboleć.
Kto pierwszy w sypialni mamy? Adaś, daj ściereczkę.
To jest mój.
A naprawdę to jego...
A tak naprawdę to zaraz się poparzycie, zostawcie.
Nie, ja się nie poparzyłam.
Proszę cię, usiądźcie, pupy siadają.
Chłopy siadają.
Ej, pupa. Proszę usiąść grzecznie. Jak siadają?
Igła.
Oj, tu widzę, że krzesełko jest krzywo.
Gracjamy. Ja też, ja też mam krzywo.
O nie!
Możemy mieć blisko siebie?
No ale nie za blisko, dobra?
Eee.
Ale jak będziecie się wygłupiać, to nie będzie placuszków.
Nie wiem, jest tu duży piesek, mały piesek.
Placuszki, placuszki są niesmaczne, jak wy tak się psocicie.
Mm. Mm. Puszę.
Kokardkę zrób.
Moje pisiaki dużego.
Co mam zrobić?
Kokardkę.
Czyli na krzyżyk, żeby były wielkie.
Nie, małe.
Ej, stop, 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 stop!
Proszę.
O nie! Chcecie dżemik czy syropek?
Ziemi! Syropek! A się syropek.
No, musicie jedno na jedno się zgodzić.
Syropek, a się on bardzo pyszny. Bardzo pyszniutki, słodziutki.
Okej, się robi.
Syropek! To ten.
Nie. Tak się...
Nie leci. Gotowe. Uwaga, gorące!
Mamusia podmuchać.
<laughs> Asia weźmie tego malutkiego. O, ten jest cieplutki. Nawet fajnie wyrosło. Mmm, a jakie smaczne!
Jestem aktorem.
Ja nie mam miodku.
Jesteś Arktosem?
Nie.
Adalku.
Hi, hi, hi.
No i ubrudziłeś teraz deskę i cały miodek został na desce. No co ty robisz, Tasie?
Nie, jest jeszcze troszkę.
Mhm.
Mm.
Może to nie ma miotku.
No to weź inny. One już wsiąkły. One już wszystkie wsiąkły. Miodek już jest w środku.
Mm.
Uwaga.
Grubasek.
Jeden.
Tym się już poparzysz, Asia.
No, nie dotykajcie, ten jest gorący. Prosiłam.
Bo ja to powietrzeć. Gorąco dotykam.
Mhm.
No proszę, tak może być.
Tylko chcesz takie duże? To tutaj pokroję te dla Asi.
Nie, to swoje.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli film Wam się podobał, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał i zapraszam do kolejnych. Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa.
Au, nom, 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 nom.
Ej.
Kto wyłącza filmik? To mój.
To mój.
To mamy.
O, dziękuję.